Dziś jazda próbna. Znowu bez kamery. No niestety tak to jest. Klienci przyjeżdżają czasami, no, głównie parami. Jazdę próbną jedzie właściciel. No i dla kamery brakuje miejsca. A mamy dziś poniedziałek, 20 czerwca. Miejscowość chyba się nazywa Gundelsheim albo Gundelsheim. Jakoś tak. W każdym razie kolejne piękne miejsce na mapie Niemiec. Jest dzisiaj z nami pan Łukasz z żoną. A kupujemy, jak się pewnie już domyślacie, Audi. Znowu Audi.
No mamy ostatni punkt programu, tankowanie. I teraz mogę Wam powiedzieć parę słów o aucie. Jak widzicie, może zacznę od tego. Jak widzicie, nie ma oznaczeń na klapie, ale nie jest to dowód na to, że klapa była lakierowana. Po prostu ten Niemiec jest akurat takim Niemcem, który sobie zażyczył ściągnięcia tych emblematów i je po prostu ściągnął. To tyle. Bo kiedyś była jakaś uwaga, jakiś komentarz, że jakieś emblematy są ściągnięte, to na pewno klapa była lakierowana. Otóż no, nie zawsze. Druga sprawa. Auto było wystawione za 6800, sprzedane zostało za 6500. Kolejna sprawa. Sprzedawał nam długi właściciel, auto zarejestrowane w 2006 roku. W 2010 roku pan, który dzisiaj nam auto sprzedawał, przejął we władanie. Użytkowo jest 6 lat, serwisowane tylko i wyłącznie w Audi. Obecnie ma 188 tysięcy przebiegów, w 2014 przy 160 tysięcy, przy 160 tysiącach miał robiony rozrząd. Opony osiemnastki i felgi osiemnastki z 2011 roku w takim sobie stanie. Zimówki z 2015 roku w bardzo dobrym stanie. Auto miało zdarzenie za poprzedniego właściciela w 2009 roku. Lakierowana była maska, prawy błotnik, wymieniana szyba czołowa. To wszystko.
Tak, chyba tak. Jeszcze parę słów o tablicach, bo to kolejny przypadek, kiedy Niemiec oddaje nam tablicę. I to nie jest żaden problem, jak ktoś zauważył też w komentarzach dla Niemca, bo on nie będzie mógł tego auta wyrejestrować. On oczywiście nie, ale my to zrobimy i tak stoi w umowie. Czyli auto sprzedane zostało razem z tablicami rejestracyjnymi. Po przejechaniu do domu pan Łukasz odeśle nam te tablice razem z dowodem rejestracyjnym, a my przy kolejnej wizycie w Niemczech to auto wyrejestrujemy i odeślemy dokumenty z powrotem panu Łukaszowi. Nieraz tak już robiliśmy. To chyba koniec. Do zobaczenia.